Cześć. Co tam u ciebie słychać? Jesteś już dużą dziewczynką. 6 tygodni to już kawał dziewczyny. Tak? No powiedz coś ładnego. Co? Wygodnie ci tak? A jak fajnie. Co tam dzisiaj ciekawego robiłaś? Powiedz. Co?
Mogę tak chodzić.
Sobie siedzisz na luzaku?
Mogę i do
O, kto to idzie?
Gdzie jest Maja?
No tutaj.
Gdzie?
Tutaj ładnie.
To jest Majeczka.
Przypomniałam sobie, że jest kontuzjowana.
Tak, Maja sobie siedzi.
Dlaczego tak sobie siedzi?
A bujam ją tak.
<laughs>
Gdzie jest kupa?
No, mama już mnie odsadziła, bo za długo siedziałam. 5 minut i dużo, dużo 5 minut robiłam kupę.
Ale zrobiłaś?
No nie zrobiłam, niestety. Mogę się nauczyć.
Ale co, próbujemy jeszcze dzisiaj się nauczyć? Tak?
Teraz nie chcę się nauczyć, bo mam dwa plasterki. To jest Hello Kitty, ładne, a tu jest inne.
Mhm. Rozumiem.
Jak to się tak...
Chodź, idziemy spać.
Nie.
Tak, już jest 9:00, kochanie, już powinnaś spać.
Tak się popatrz, się stało dziewiąta.
9:00 jest.
No ja idę się kąpać.
Myszko, ale możesz stanąć normalnie, bo do tej pory biegałaś i wcale nie przeszkadzało.
No proszę.
Boże.
Ojej, a ty chyba nie dojdziesz nawet do pokoju.
Powoli trochę chodzi.
Ty cesarkę miałaś, dziecino?
Co?
Co? Co za dupcie? Ojejku, jejku, ledwo idziesz, ledwo idziesz. Ojej, dojdziesz?
<laughs> I daję to słaba. Jezus. No jaki? Jesteś łobuziak.
Ty jesteś łobuziak.
To ty.
Ty jesteś łobuziak.
Ty. Ty jesteś łobuziak.
Piątka.
Ty mnie tak, że jak mnie tak trochę mnie dotykać, to była jakaś.
Żółwik.
Teraz nie dotykaj tu, a nie tu. Nie dotykaj, nie dotykaj tu.
Co ty na to, Maja?
No a czemu?
Bo tu jest plasterek ten i plasterek ten.
No i co?
Może to się tu, no nie możesz tu wkładać.
No ale ja tam nie wkładam, ja tylko cię pouczę tutaj.
<laughs> Ja lubię tu, ale jak będą trubki plasterki, to musiałam plasterem. Tak, to nie boli mnie.
Mhm. To wyprostuj te nogi, bo tak stoisz, jakby cię bolały.
Nie. Popatrz. Stoję tak.
Mhm. A możesz chodzić?
Proszę. Teraz chodź ze mną.
No pokaż, jak chodzisz. Ale normalnie, no.